Siemano widzowie, ja jestem Prixox. Dzisiaj gramy w Minecraft, tylko nie do końca wiem, co będziemy dzisiaj robić. <clears throat> Mam pomysł z jakimś domkiem, tylko widzowie, no trochę dużo mamy tych domów już. Mm, Także no nie jest mi zbyt potrzebne. Ale możemy po prostu sobie zrobić. E, także no możemy. Nie musimy, ale możemy. Także ja coś pokminię i zaraz się widzimy. Mam pomysł, co zrobimy, tylko potrzebujemy parę łóżek. A to to. Potrzebujemy może tak dwa, trzy łóżka. Także no nikt nie będzie miał niczego do spania. No sorry wieśniacy, ale wiecie jak to jest. I tutaj jeszcze weźmiemy te żółte. Mm. No dobra, nikt nie będzie po prostu spał. Tutaj nie ma. Nie, mi, mi starczy te dwa, znaczy trzy. Ale no wieśniacy nie będą mieli na czym spać. Także na tym będziemy mo- oni będą mogli spać. Także też są jakby małe plusy. Ale jeszcze wam nie mówię, co będę robił, bo zaraz się dowiecie. Właśnie chcę zrobić jakby, no w pewnym sensie to będzie spa. Na razie. Mm, tylko potrzebujemy trochę węgla. A nie mam trochę. Dobra, to sobie przepalimy. Ale już zaczynamy budowę. Nie wiem do końca, gdzie to właśnie zrobić. Może tam blisko gdzieś wieśniaków, żeby nie, wieli, nie wiedzieli, gdzie to jest. Ale pewnie się domyślą. Sami by się domyśleli. Ale zrobimy to gdzieś blisko. Hmm, na przykład zrobimy tutaj, zetniemy trochę tych kwiatów. Troszkę przeszkadzają, przeska-, przeszkadzają. E, dobra, no i zniszczymy to. Mhm. Okej. Czy mi starczy łopaty? Bo wiecie, jest na wyczerpaniu. Ale s-, powinno starczyć. No i dobra, tutaj mamy takie... Ale nie, serio, to jest puste teraz. Dosłownie puste. Ej, tutaj widać wodę. Ale nie, na serio, to jest puste dosłownie. Mm. Ale dobra, zaczynamy budowę. Może tak na trzy albo cztery. Bo to szybko zejdzie. A to ma być około tak dotąd. No, tak będzie spoko. Tylko już mam mało budulca. Nie starczy mi.
To będzie około takie. No i dobra, to zrobimy po prostu. A może starczy? Nie, na pewno nie starczy. Obstawiajcie, widzowie, starczy czy nie? I uwaga, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze cztery zostały nam. Ale musimy dokopać trochę. Więc ja dokopię i zaraz się widzimy. Dobrze. Trochę tego nakopałem. czterdzieści cztery, mam nadzieję, że starczy. To było tu. Tego, ej, tego w ogóle nie widać. Zrobimy podwójne drzwi. Czemu mam w ekwipunku? Że sobie weźmiemy tak. I znowu zamienimy na... Kurde. O, teraz. No i teraz. Mm, iś, iś. Która i skopujemy. Dobra. I tutaj coś mi nie pasuje. A jednak pasuje. Jednak pasuje, widzowie. Hmm. Dobra, teraz to trzeba załatać. Dobra. I mi nie starczy tego. Mi na pewno tego nie starczy. I no widzowie, na pewno nie starczy. No bo patrzcie. Zostało mi dosłownie jakieś pięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, tutaj skopiemy sobie, widzowie. Nie będę już latał po tych kopalniach. Ja cię to tak widać. To coś. Ale to jest... Jakby... Nie, nie, nie. Hmm, nie. Ja tu robię normalnie jakiegoś Spidermana. Nie! No nie. <laughs> I bum. Teraz trzeba to oświetlić. Tylko nie mam pochodni. Nie mam pochodni. Także lecimy po, po pochodnie. I no. Dobra, lecimy, lecimy. Hmm. Tutaj są... Nie ma. Proszę, węgiel nie wykorzystał się cały. Dobra. Zostało siedem. Ej, dużo. Dobra. Pięć donic zrobimy, a co tam?
Dobra. Teraz mamy dwadzieścia cztery pochodnie. Także no starczy mi teraz. Pyk. Świetlimy tu, tu i tutaj się wchodzi, no to raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I tu. Może jeszcze tak. Hmm. Teraz myślę nad jedną rzeczą. Dobra, zmienię. Tyle starczy. No i teraz robię, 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 robię. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Dobra. Ile mam drewna? dwadzieścia jeden. To nie starczy. Dobra, jeszcze trochę zetniemy. To będzie spa bardziej dla no, wieśniaków. Dobra, widzowie, to obud-, obuduję, no i zaraz się widzimy. No i jak zawsze mi owszem nie starczy i muszę znowu iść. Gdzie, dobra, wykopię jeszcze ile brakowało? Chyba dwanaście. Około będzie dwanaście, więc dwanaście zrobimy. Tylko ja się boję, że te dwanaście to właśnie nie będzie dwanaście. cztery, pięć, okej. To musimy jeszcze to i to. A teraz wziąłem za dużo. Dobra, lecimy. Ej, ładnie to dosyć wygląda. Ładnie, ładnie. Ym, I gdzie położymy łóżka? Łóżka położymy tu. Ej. A nie, ro-, zrobię jednak tu, tak w kątach. Hmm. Hmm. Potrzebujemy dwa takie jeszcze. Tutaj damy, tutaj damy. To pochodnie wtedy musimy zniszczyć. Ym, dobra, gdzie jeszcze dać? Tutaj możemy dać.
Na przykład tu. Może tak tu. Tutaj wieśniacy sobie będą spać. Wygodnie. Także no to dla, to dla wieśniaków bardziej plus. Hmm, także tutaj będą mieli jeszcze taki, taką obsługę w pewnym sensie. Po prostu tak ładnie będą mieli. Bo chyba nie chcą takich brzydkich, no, bez urazy, ale no, no niezbyt są takie ładne te domki. Ale są też, no, są spoko. Są spoko. Jeszcze tutaj na przykład tak. Jeszcze, jeszcze na przykład tu, tam ten, tu ten, tu ten, ten, ten. No moim zdaniem ładnie tu mają. No ładnie, ładnie. A tu ten, ten. Nie, ładnie widzowie. W tym odcinku zrobiłem właśnie takie. Jeszcze damy tutaj wtedy jednego. A dobra, jeszcze trochę. Tylko najlepiej, żeby były właśnie te tulipany, bo mi się podobają. A osadnicy nie oceniają. Jeden, dwa, trzy, cztery. No i na styk widzowie, taka jakby jest tutaj taka, nie wiem jak to powiedzieć, tutaj jest taka do spanka, tutaj są takie dosłownie wszędzie kwiatki. Także moim zdaniem się podoba i to w sumie by było na tyle. Narka.